Taką zajebistą klawiaturę mechaniczną, czy też taką zajebistą myszkę, czy zaje...
Anitko, Anitko!
<laughs> czy zajebiste słuchawki, czy też o... <laughs> Czy też, czy też milion spinnerów do wygrania z Genesisa, a może, a może pod, podkładki, to jest podkładka podświetlana, to nie jest prosta podkładka.
Eria! Razem podkładką.
To dajcie teraz szybko łapeczkę do góry, subskrypcję na kanale, udostępnijcie na Facebooku i napiszcie, czemu wy macie to wygrać. E, powodzenia. Cześć, witamy was wszystkich bardzo serdecznie, mordy.
Witam serdecznie.
Tak, Rafał dzisiaj ze mną jest i otwieramy paczkę od Genesisa, są tutaj słuchawki i tak dalej, wszystko jest dla was. Więc jeżeli chcecie wygrać, koniecznie zostawcie łapkę do góry i suba na kanale, bo musicie być moimi widzami.
Koniecznie udostępniajcie znajomym wszystkim, wszystkim.
Tak, ja to już otwieram, bo bateria w kamerze pada i nie ma czasu. Czekaj, zobaczycie, jakie tu są kozackie rzeczy. W ogóle pozdrawiam z tego miejsca Dominika. Łobym ci przeciął palec.
O ty draniu! Tak ci źle było wczoraj?
Więc subskrybujcie kanał mój, subskrybujcie kanał Genesisa, czyli tego po prostu, no jak to nazwać? Kurde, tak, <laughs> pa, Passat jest zarąbisty.
Passat jest zajebisty. Pozdrawiamy Kickstera, pozdrawiamy Kickstera.
Zapraszamy, tak, Za, zapraszamy was wszystkich na link.
Kickster, jak to było? Kickster bawi, uczy, tak?
Tak, Kickster bawi i uczy. Kurde, jakie to jest ponapychane. Zapraszamy was ogólnie na wszystkie strony. Macie podane w opisie Genesisa. Kuźwa. Ło, o, o, ło. <laughs> Wow! Jakie tu są rzeczy! Ja pitole, zobacz ile tego jest. Patrz ile spinnerów, stary, zobacz ile to jest spinnerów. Patrz tutaj. Genesisa, spinery. Czekaj, poczekaj. Po, tu jest też spinner. Ile tu jest spinnerów, pa tu.
To...
Dobra mordy, więc krótko na temat. W tym odcinku macie do wygrania taką podkładkę, która się podświetla. Yy, macie do wygrania takie coś, mordeczki. To jest klawiatura, to jest klawiatura mechaniczna. To jest nowa, to jest tyle co wyszło, więc to polecam, to jest dobre. Sam bym chciał taką mieć, ale mam y, trochę taką starszą, ale chyba droższą, nawet nie wiem.
To nie babcia, nie ci na Mikołaja kupi.
Tak, nie wiem jak to powiedzieć nawet. Y, macie taką, taką myszkę macie do wygrania, zobaczcie. Kozacka. Myszeczka. Wszystko oczywiście dla was.
Wiesz co, wydaje mi się, że dobrze, fajnie by było podzielić to na, wiesz, na przykład pierwsze, drugie, trzecie miejsce, nie?
I
A te spinery na przykład na tych, wiesz, taką, zrobić taką na przykład taką dziesiątkę, nie?
tak, mordy, i słuchajcie.
Pierwsze trzy miejsca te najlepsze nagrody, a te spinery dla...
O. Mamy też, mamy też nawet spinery od Genesisa. Zobaczcie, ile tu jest spinerów. Zobaczcie. Jaki czerwony, stary.
Ważne, no. Ale stary, nie, na początku, nie, w porządku one są, nie, ale widać, że jest dob dobrze są wykonane.
Te słuchawki są moje. A wy jeszcze też macie słuchawki do wygrania, poczekajcie. Zobaczcie to. Te słuchawki, a jakie kozackie słuchawki mają. Patrzcie, jakie słuchawki macie do wygrania. Te słuchawki idą dla was do wygrania. Będziesz mi podawał, po kolei. Te słuchawki są dla was. Yy... Myszka jest taka dla was.
Zajebista klawiatura, naprawdę.
A ta klawiatura to jest japitole.
Mega, nie, naprawdę.
Ja, ja to otwieramy, zobaczymy jak to wygląda.
Zajebista jest.
Czekaj, otworzę aż zobaczę jak wygląda ta klawiatura, bo ona mi po prostu się spodobała. Ogólnie zrobimy, że się wygrane chyba nie obrazi, więc mordy, pamiętajcie, łapka do góry, subskrypcja na kanale obowiązkowa, udostępnienie na Facebooku i napiszcie, czemu wy macie to wygrać. To nie jest tak, że to nie jest tak, że jedna osoba wygra wszystko, tylko każda osoba ma na przykład jedna myszkę, Druga ma takie słuchawki, trzecia ma kuźwa podkładka, na przykład klawiatura chyba jest najdroższa z tego wszystkiego, chyba dwie stówy.
Rozsyłajcie znajomym, warto, warto. Dużo osób pewnie się zniechęci, bo będzie dużo osób, ale
Ta. A spinery to takie nagroda pocieszenia będzie, o.
warto próbować.
Co, co będą, a w ogóle jakie kolory? Trzy czarne, trzy czerwone, kozackie.
Warto próbować.
Tak.
Anitko, Anitko!
Dobra, wyciągamy klawiaturę.
Zajebista.
Wow! Zobaczcie, jak to wygląda zajebiście. Ja pierdzielę. Więc mordy, kozacko jest naprawdę. Ogólnie jest raz, e, dwa, trzy, cztery, no i plus te sześć spinnerów chyba. Macie w cholerę, dziesięć rzeczy macie do wygrania. To jest bardzo dużo. Więc ja tylko jestem ciekawy, jak ta klawiatura wygląda, bo to jest mechaniczna, to jest to z Genesisa. I tylko to jestem ciekawy. Otwieram tylko tą klawiaturę przy was, teraz na odcinku na żywo w sumie.
Otwieramy.
To...
Zobaczcie.
Zobaczcie, macie pierwsi. Kurde, jak to, jak to jest zachowane.
Otwieramy, poczekaj, Aruś. Poczekaj, grzecznie, grzecznie.
Jo pitole, stary.
Fajna klawiatura, zajebista.
Ale to wygląda.
Mi się wydaje, że to będzie jako pierwsze miejsce, prawda?
To to chyba na pewno pierwsze miejsce, bo ona jest najdroższa, człowieku, ona trochę kosztuje. Ty, żeby to potem dobrze spakować.
Tak, ja dobrze będę wiedział.
Dobra, zobaczcie. Ale <coughs> jak to słychać, człowieku?
Sztos jest, nie?
Ja!
Jest zajebiście.
Ej, aż mi szkoda jej oddawać.
Jest zajebiście.
Aż mi szkoda jej oddawać, zobaczcie.
Udział w konkursie?
Czekajcie, czekajcie, posłuchajcie ten dźwięk. Słuchajcie. Kurde mać.
Nie spoko.
Ale ładna, stary. A jak ona jest kozacko, ona za niebiesko podświetlana. Ale jak pstryka. Słyszysz? Mechaniczna.
Nie, nie, jest, ale czuć. Ja się na tym może tak zbytnio nie znam, ale jest zajebiście. Nawet takie no, fajne.
Co nie? Dobra, to teraz chcę podziękować z tego miejsca Dominikowi, bo ziom naprawdę jest konkretny, wysyła to wszystko dzięki Dominikowi, nie, on mi te rzeczy wysyła, więc bardzo mu za to dziękuję. Yy, jestem ciekaw.
Dominik, on nie może spać w nocy. Daj spokój.
Słuchajcie, ja, ja ogólnie dostałem takie słuchawki od Genesisa, żeby mi się lepiej w C S A grało. Mordeczki, jeżeli chcecie wygrać klawiaturę mechaniczną z Genesisa, czy też słuchawki, a może myszkę i tak dalej, to dajcie suba na kanale, łapkę do góry pod tym odcinkiem i napiszcie, czemu wy akurat macie te wszystkie rzeczy wygrać, a za dwa tygodnie będziecie mieć wyniki. Ogólnie yy, w konkursie wygrywa dziesięć osób, więc macie większe szanse, tak? Jedną, jed, spinery to są nagrody tak jakby pocieszenia, takie os ostatnie sześć miejsc, a pierwsze cztery miejsca to są, wiecie, podkładka podświetlana i tak dalej. No, więc w sumie pioda jest super.
Aruś, piona.
Mordy, więc jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, dobrze wiecie co robić, powiedz ty już, bo ty to...
Polajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i napiszcie, dlaczego właśnie akurat ty, akurat ty.
Czemu ty masz to wygrać? Więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Dziękuję wam wszystkim.
Dziękujemy firmie Genesis.
Tak, subskrybujcie ich kanał, macie link podany w opisie, bo oni też mają swój kanał na YouTubie. Zapraszam na ich stronę. Wszystkie rzeczy, które wam dzisiaj przedstawiłem w odcinku, macie podane w opisie też, żeby sobie obczaić, na, wiecie, tak ogólnie jak one wyglądają, żebyście wiedzieli, w czym bierzecie udział. I Rafał. No, więc dzięki, że byliście. No i... No i mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, sub, like, udostępnienie i komentarz, czemu macie to wygrać. No, trzymajcie się, siemanko.
Falling to pieces, falling to pieces. Oh.